Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na Galaxy Tab 5 Active możecie włączyć oszczędzanie baterii dwoma sposobami. Także zapraszam do oglądania. A więc zaczynając, co zrobić, żeby włączyć optymalizację baterii bądź po prostu oszczędzanie baterii? Pierwsze, co musimy zrobić, złapać w prawym górnym rogu palcem tu koło baterii i przeciągnąć na sam dół. Następnie musimy pomiędzy wyświetlaczem, jakby wyświetlaczem oczywiście, między jasnością a sterowaniem urządzenia i wyjściem multimedialnym złapać palcem i ciągnięciem na sam dół. Jak widzicie, pokazuje się teraz takie menu. W tym menu mamy opcję taką jak oszczędzanie baterii, oszczędzanie energii, to jest jak oszczędzanie baterii. Bądź co bądź, wystarczy to kliknąć i mamy aktualnie oszczędzanie baterii włączone. Ale co jeśli chcemy sobie zrobić w drugim sposobem? A więc co musimy zrobić? Wchodzimy w ustawienia naszego tableta. Następnie szukamy opcji bateria. Następnie włączamy oszczędzanie energii. I tym sposobem aktualnie nasz tablet zżera mniej prądu, mniej energii, wytrzyma nam dłużej. Tylko oczywiście uważajcie na to, bo przy cały czas używaniu baterii na tym trybie jesteśmy w stanie ją bardzo łatwo i szybkim sposobem zniszczyć. Także radzę uważać. Także co? Dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników. Cześć!